Witam na kanale Christian Body Workout. Dziś robimy trening bicepsów i pleców. Najpierw rozpoczniemy o treningu pleców. Pierwsze ćwiczenie na plecy to wiosłowanie z użyciem linek oparowych w opadzie. Po 12-15 powtórzeń dokładamy panieńce. Wciągamy do paski plec proste i robimy. Zapraszam do oglądania. I was Na plecy to z użyciem linek oparowujących siedząc. Po 12-15 powtórzeń zdejmujemy pędynięcia, ściągamy do patki plecy proste i robimy. Na plecy to wyosuwanie na rąk z użyciem miękkiej oporowej. Po 12 powtórzeń dokładamy pendulce, ciągnąć do batki, proste i robimy. na plecy, to wiosowanie ze sztangą w opadzie. Po 12 powtórzeń dokładamy po jednym obciążeniu opadki i plecy proste i robimy. Blinding lights, lost in your eyes, feeling the pressure. You and I, spending the night, chasing forever. Ćwiczenie na plecy, to wiosłowanie ze szczęgu w opadzie pod chwytem. Po 10 powtórzeń zdejmujemy w pewnym obciążeniu. Wciągnie plec proste i robimy. Kolejne ćwiczenie na plecy to wyosowanie z kątlami w opadzie. Po 12 powtórzeń dokładamy po jednym obciążeniu. Wciągnie opadki plecy proste i robimy. Kolejne ćwiczenie na plecy to wiosłowanie jednorącz w oparciu o ławkę. po 12-15 powtórzeń zdejmujemy pełne obciążenie, Wciągnie opadki plec proste i robimy. KZ producer Kolejne ćwiczenie na plecy to na rącz Po 12-15 powtórzeń dokładamy pani obciążeniu. Wciągamy zapaski plecy proste i robimy. na plecy na plecy to szruksy 3 serie po 15 punktów zapraszam do oglądania Ćwiczenie na plecy to podciąganie na drążku. Zapraszam do oglądania. Przejdziemy do treningu bicepsów. Pierwsze ćwiczenie na biceps to uznanie za małotronek oprawek stojąc. Trzy serie po 12 powtórzeń i dwa ćwiczenia. Zapraszam do oglądania. Kolejne ćwiczenie na biceps to ugnanie z resztę 4 serie po 12, 15 powtórzy. Zapraszam do oglądania. If you ignite a road ahead of full prophecy To be the greatest beast the world has ever seen I feed him every day leave the bone's clean I feed him all the hate and he grows me And he gets you real big, pissed off quick And if you cross him, you might drop dead Metaphorically, of course, settling the sword. Never getting bored, loves the blood and gore Always wanting more, feeding from the source They don't really understand until they feel the first Departed, if you start shit, you'll be heartless In the darkness, torn apart quick you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded And this world ain't Kolejne ćwiczenie na biceps to uginanie ze sztangą stojąc nad chwytem. Po 8-10 powtórzeń zdejmujemy o pełnym obciążeniu. Zapraszam do oglądania. It's an accomplice to me I promise the darkness I can honestly believe But don't cross me, I might lose control of the lost beast They fight the way inside with the key control by Fight or Fly uh. And this world ain't right, won't accept it Negative energy, I expect it Once it's in your mind, it's infectious So fight for your life and reject it You better give me space, I'm protective Kolejne ćwiczenie na biceps to ugnanie ze wstęgą stojąc z użyciem tego obrazka. Po 10 powtórzeń dokładamy pełne obciążenie. Kolejne, kolejne ćwiczenie na biceps to uginanie z handlami siedząc. Po 12 powtórzeń dokładamy pełnym obciążeniu. Zapraszam. Kolejne... To Szczególnie ćwiczenie na biceps to podciąganie na drążku. Zapraszam do oglądania. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, zapraszamy na Instagram, link zostaje w opisie, zapraszam do subskrypcji kanału, zostanie łapki w górę komentarzu, udostępniajcie z nim. na razie, na razie, widzimy się w kolejnym dniu.